No i okej, taki był cel, utrzeć jej nosa, ale to poszło trochę za daleko, mam wrażenie. Czy używam AI? Dlaczego moje prace wyglądają jak AI?
Siemanko.
Witam w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy sprzątać burdel. Muszę posprzątać trochę burdel w mojej głowie też, więc Q&A sobie zrobimy krótkie. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, było ich za dużo. Nie za dużo. Bardzo dużo ich było, ja nie ogarniam, co się dzieje. Dlatego też ten film, żeby odnieść się do niektórych rzeczy, które się pojawiały w komentarzach, bo jest tego strasznie dużo i nie na wszystkie pytania jestem w stanie odpowiedzieć, ale postaraliśmy się wybrać z żonką jakieś, które się najczęściej pojawiały albo do których chciałbym się odnieść. Oho.
No, się tabletka nie rozpuściła.
Tabletka się nie rozpuściła, gorąc bije. Jestem strasznie zmieszany teraz po tym wszystkim, więc wybaczcie, że film będzie w trochę innej formule niż zwykle. Ale to chyba dobrze, bo ile można cringe oglądać, nie? Pokazałem, że potrzeba było tylko większej ryby, żeby im utrzeć nosa. Jak Kinga chce tam nagrywać jakieś materiały na mnie, to niech sobie nagrywa. Jak to się mówi? Zostało mi zarzucone, że zmanipulowałem i że nie wiem, co to jest kontrapost. No, źle zmontowałem może film. Jestem bez zaplecza YouTube, że tak jest. Dopiero się uczę, tak. No, źle zmontowałem może film. Lecza, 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 lecza. A powiedziała przecież, że nad portretami trzeba popracować. W kontraście do tego, jak na przykład wyglądały prace Pixei, gdzie według mnie progres jest dużo bardziej sensowniejszy, bo nie
Dużo bardziej sensowny, nie sensowniejszy, ty baranie.
Bo nie polega tylko na tym, że koordynacja oko-ręka się polepszyła. Jest tam poprawa w zrozumieniu anatomii, trochę formy, widać, że rewki są lepiej zutylizowane. Według mnie tamten progres na przestrzeni tych obrazków, które oni mieli na swoich Instagramach, to Pixeja w kontraście do tych dwóch pań.
Wyszła lepiej.
Jedna z tych pań została spropsowana, mimo tego, że cały jej content rysunkowy to jest kopiowanie zdjęć praktycznie.
Jasne, może jakiś progres jest, ale we wszystkich artach, nawet tych najnowszych, dalej są te same fundamentalne błędy z rozumieniem przestrzeni i światła.
A druga rzecz to dostałem zarzut, że nie wiem, co to jest kontrapost. Więc kontrapost to nie jest podobno relacja ramion tego poziomu tu do bioder, Tylko to jest oparcie ciężaru na jednej nodze. Jak stanę na jednej nodze i nie balansuję ciałem, to automatycznie się przechylam na lewo.
I mamy linię bioder i linię ramion. I jak zdejmiemy ciężar z jednej nogi, czyli ciężar nam cały na drugą nogę pójdzie, normalne jest, że żeby się nie wypierdzielić, ciało po prostu w drugą stronę się przekręci, żeby zachować balans, równowagę. No ale kto normalny stoi w ten sposób, wykrzywiony w bok? Więc automatycznie, żeby to skorygować, tors się również przekręci. Jak tego nie masz, to kontrapost jest słabo zaznaczony i sylwetka wygląda po prostu sztywno. I to jest cała filozofia. Jakby ktoś pomyślał, zamiast po prostu czytać na sucho z Wikipedii, pomyślał trochę, co się dzieje, bo kinematyka nie jest taka trudna, to by mi nie musiał zarzucać, że tutaj okłamałem, że to nie jest kontrapost, że to nie ma nic wspólnego. Ale jak moje słowa to jest za mało, to posłuchajcie sobie, co mówi o tym ChatGPT. Hej, ChatGPT, czym charakteryzuje się kontrapost?
Charakteryzuje się to, że waga ciała przenoszona jest na jedną nogę, co powoduje, że biodro i bark znajdujące się po przeciwnych stronach są uniesione na różnych poziomach.
No to przechodzimy do komentarzy. Po pierwsze komentarz Prozura, gdzieś tam w moim filmie się Prozur zaplątał. Trochę niepotrzebnie, myśmy też tam mieli swojego czasu drobne zgrzyty. Wydaje mi się, że on jest całkiem spoko, także chciałem przeprosić go za to, że został wmieszany w ogóle w to, mimochodem. Niepotrzebnie to tam padło. Let's move on. To możesz mi poczytać coś tam.
Czy myślałeś może o zrobieniu filmików o podstawach, albo może bardziej jak zacząć rysować?
Kilka już filmów na kanale mam i dziwne, jakbym na YouTubie nie robił filmów dalej. Myślę, że na pewno zaczniemy od filmu ogólnie, jak się nauczyć rysować i zrobimy jakiś ten learning path, czyli jakąś ścieżkę, którą sobie można ustalić, żeby się nauczyć krok po kroku rysować i tam omówimy dokładnie rzeczy.
Czy masz Instagrama?
Nie mam Instagrama, miałem, usunąłem. Ktoś chce mnie znaleźć, to mnie znajdzie. Ja
Ale ci dzwonię o sztućce, chłopie, opanuj się.
tu na YouTubie chcę robić trochę inne rzeczy niż na Twitterze na przykład. Odnośnie streamów, obecnie jestem w trybie uśpienia streamowym, może się reaktywujemy, nie wiem czy na YouTubie, czy na Twitchu, to wszystko jest do ustalenia, także będę informował na bieżąco. Ale jeżeli chodzi o ten content twitchowy, to jest trochę dziwna sprawa.
<laughs>
Jak ty się wyrażasz w ogóle?
Ale makowiec jest zjebany i nie możesz się z tym kłócić.
Ale jak ty się wyrażasz?
Nie chcę o tym wiedzieć.
Wiem.
Jak zarabiasz na rysowaniu? Jak i kiedy zacząć zarabiać na rysowaniu?
O, jak zarabiam na rysowaniu?
Jeżeli chodzi o zarabianie na rysowaniu, to też fajnie by było zrobić osobny materiał o tym, ale krótko mówiąc, trzeba sobie zrobić platformę do tego, żeby zarabiać. I kiedyś ten Christian Fell, ten Cold Burger, którym się tak flexowałem, że mi robił feedbacki, powiedział zdanie, które wtedy myślałem, że jest bullshitem, ale okazuje się, że nie jest. Bo on powiedział: nie szukaj klientów, rób dobre rzeczy, to klienci sami znajdą ciebie. I to jest bardzo dobra zasada. A jak ja zarabiam? Ja zarabiam na rysowaniu półgołych dup, więc rynek jest na to potężny. Widziałem też było pytanie, dlaczego moje rysunki są tak przeerotyzowane. Skąd ten nadmierny erotyzm? To wynika z prostej rzeczy, takie rzeczy się sprzedają. Ja jestem rzemieślnikiem, nie artystą z duszą, robię rzeczy, żeby były po prostu jakościowe.
Aha, czyli nie kochasz sztuki, zawiodłem się na tobie, zależy ci tylko na pieniądzach, smutna minka.
I nie interesuje mnie za bardzo tematyka tego, jak sprzedają mi się półnagie baby w anime stylu dobrze, to robię półnagie panie w anime stylu dobrze.
Nie interesuje mnie to.
Tak.
Jakie książki dla początkujących, którzy nigdy nie mieli dużej styczności z rysunkiem, polecasz?
Jakie książki? Nie mam pojęcia, bo ja nie czytam książek, ja jestem nieksiążkowy. Dalej. A, no chyba że ten Scott Robertson, o którym wspomniałem, ale to jest angielska książka, polskich nie znam. Scott Robertson, How to Draw i How to Render to są dwie książki, które wam pokryją ogromną część tego, co musicie umieć, żeby rysować praktycznie wszystko. No, żeby umieć coś narysować, tak jak to mniej więcej powinno wyglądać, to działa, nie? Jeszcze padały pytania często, na przykład na streamach. No, kto był na streamach, to wie, jak pracuję. I ja mówię o tym otwarcie ogólnie. Padały pytania odnośnie tego, co sądzę o AI.
Gategot rysujący na AI artach, by je upiększyć, jest fantastycznym człowiekiem, prawdziwy artysta.
Czy używam AI, dlaczego moje prace wyglądają jak AI. Sprawa jest taka. Dużo rzeczy wygląda jak z AI, nawet jak nie są z AI. I jak na przykład są artyści, którzy rysują, którzy przeszli z Tradisha na digital i są nauczeni rysować w inny sposób i nie robią konstrukcyjnie rzeczy tak bardzo, to zarzuca im się, że jest AI, bo przecież nikt tak nie maluje, albo że robią od razu cały nos, renderują, a niektórzy po prostu tak malują. Ja natomiast tak nie maluję i mój proces wygląda trochę bardziej warstwowo i na przykład tu sobie możecie zobaczyć teraz na ekranie, wrzucę.
Natomiast podobieństwo do AI może być zauważalne z jednego prostego powodu. W momencie, kiedy AI wybuchło i to generowanie obrazów, to stało się fantastycznym sposobem na to, żeby dostawać refki i się z nich uczyć bez przeszukiwania internetu przez pół godziny. Więc ja sobie takie narzędzia do generowania obrazów zapewniłem. I na początku może trochę za bardzo się inspirowałem tym, ale teraz już się staram od tego odchodzić. Też na pewnym streamie już weszliśmy tak głęboko po prostu w użycie tego AI, że trochę praca straciła duszę, więc trzeba było ją przemalować. Jak znajdę jeszcze VOD-a z tego, to mogę tam jakieś klipy wrzucić.
Niestety, nie mam już tego zapisu z kwietnia, więc musicie uwierzyć mi na słowo, że przedobrzyłem z AI i musiałem przemalować cały obrazek.
I ogólnie AI używam. I uważam, że to jest tylko narzędzie i to zależy, jak go używacie, tak samo jak trace'owanie, czyli to kalkowanie. To wszystko zależy po prostu, jak z tego korzystasz. Więc ja dalej muszę poświęcić tam 10-12 godzin na wyrenderowanie mojej pracy, wyrysowanie tego wszystkiego, a AI używam do tego, żeby, nie wiem, dostać jakieś referencje, czasami wygenerować jakąś teksturę, żeby fotobaszować, czasami sobie wykorzystam, żeby poprawić błędy w mojej pracy. Ciężko już na tym etapie rozwoju, w którym jestem, znaleźć kogoś zaangażowanego, żeby mi pomagał się cały czas rozwijać, więc to AI jest fajną opcją, żeby pokazać mi, co jeszcze mogę poprawić, co mogę zmienić. To nie jest tak, że ja po prostu bezmyślnie kopiuję to, co mi AI wypluje, tylko wtedy biorę taką refkę z AI, analizuję ją, sprawdzam i teraz po paru miesiącach pracy z tym AI jestem już w stanie renderować dużo lepiej, nawet bez tych refek z AI. W związku z czym jest ten progres i w naturalny sposób odbiliśmy trochę, żeby tego AI mniej używać. Wykorzystujemy to raczej jako właśnie jakąś rzecz do feedbacków, do generowania referencji, żeby pokazać coś na pewnych przykładach. Ja czasem też jak daję innym feedbacki, to po prostu biorę rzecz z AI i pokazuję, zobacz, co możesz jeszcze z tym zrobić, tutaj światło działa w ten sposób, tutaj kolory się tak zmieniają. Więc myślę, że to jest bardzo potężne narzędzie i nie ma co tego dyskredytować w 100%. Jeżeli ktoś się czuje zawiedziony i myślał, że do wszystkiego doszedłem w 100% sam, bez korzystania z referencji jakichkolwiek, no to niestety przykro mi, nie jest tak. Ja wielokrotnie gdzieś tam używałem tego AI, tak samo jak używam na przykład modeli 3D albo po prostu refek z internetu, żeby rzeczy na tym budować. I nie widzę w tym nic złego. Ważne tylko, jak się z tego narzędzia korzysta.
Co, rąk nie masz do roboty, tylko czekasz na gotowe?
No właśnie, Skuk dobrze powiedział. Sam teraz robisz dla nas i zobaczymy.
Animacje.
Dobra, zrobię. Zobaczymy.
No to zrobiłem i to mnie się normalnie wydaje, kurde, że AI to takich rzeczy nie umie robić. Zresztą chyba widać u mnie na kanale, że rysuję, bo umiem, to po co ja się wam tłumaczę.
W jakim programie rysuję? Ja rysuję w Clip Studio Paint i myślę, że sobie zrobimy też przejście po Clip Studio Paincie.
Ty, a przestaniesz ty dzwonić tymi talerzami?
Tych odcinków w planach jest naprawdę dużo, bo jest dużo rzeczy, o których chciałbym mówić, ale myślę, że takie zarządzanie programem, pokazać tego, jak działają pokazać to, jak działają maski, jak robić fajne efekty w krótkim czasie.
Dobra, nie zesraj się.
Kuchnia posprzątana.
Żona zadowolona?
Żona zadowolona.
O.
Żona niezadowolona, bo ją męczę jej dupę cały czas przez te ostatnie dni. Że adrenalinka mi skacze, że ten i się ciężko mi pozbierać po tym. Nie wchodźcie tam na te serwery, nie piszcie pierdół. Kto ma wiedzieć, ten wie. Myślę, że do kogo ten film miał dotrzeć, to dotarł. Ja się pod nim dalej podpisuję, ale myślę, że nie ma sensu robić nagonki na Kingę. Może ona coś z tego wyniesie. A jeżeli chce mnie skrytykować, pocisnąć po tym, że nie wiem, co tam powymyślam. Może znajdzie coś innego niż to, że jem banana ze skórką.
Smakuje mi lepiej niż bez skórki. Tylko ta tekstura skórki jest strasznie sucha i zapycha mordę.
I to, że...
No właśnie, Skuk dobrze powiedział.
Chciałem ten film nagrać, bo jakoś bardzo ciężko mi jest z tą atmosferą i męczy mnie strasznie, że ktoś wchodzi na serwer i mówi o, ale ją zaorałeś, dobrze zrobiłeś. No i okej, taki był cel, utrzeć jej nosa, ale to poszło trochę za daleko, mam wrażenie. Także weźcie tam, stonujcie tyłki, merytorycznie jest, wydaje mi się, zweryfikowana ta wiedza. I jeżeli jest coś, do czego jeszcze można się przyczepić, to zapraszam do komentowania, postaram się odeprzeć argumenty lub zgodzić się z nimi, jeżeli faktycznie zrobiłem coś źle. Niektórzy uczą lepiej, inni uczą gorzej. Weryfikujcie po prostu rzeczy w kilku źródłach, to będziecie wiedzieć. Każdy od czegoś zaczynał, także fajnie by było, jakbyśmy na tym arcie budowali rzeczy, a nie kłócili się między sobą. Wiadomo, że błędy się zdarzają każdemu, nikt nie jest idealny. Do kogo miała wiedza dotrzeć, to dotarła. Kto ma klapki na oczach, ma dalej klapki na oczach. Kolejne filmy się pewnie niedługo pojawią na kanale, bo jak już algorytm mnie wypromował, to fajnie by było to wykorzystać i nie w sposób dramowy, tylko merytoryczny, jakieś fajne, rzetelne tutoriale porobić. Co jeszcze? Pamiętajcie, że podstawy to nie wszystko, ale są ważne. Na razie.